Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat.
Um, ale ja myślę, że ze mną powinien tą świeczkę zdmuchnąć facet, który tą stronę stworzył.
Marzenie! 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 Brawo!
Ja Ci dziękuję za piękny rok, dla manufaktury. Za piękny, cudowny rok dla manufaktury i w naszym życiu. Bardzo dziękuję.
Ania, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź.
Zakładać, no nic.
Ania miała grypę, ale dodzwoniłam się do niej.
Ja miałam straszną, najgorszą w życiu.
Tak, ale dodzwoniłam się do niej po jakimś czasie i nie wiem, kiedyś jakaś wróżka powiedziała mi, że mam ogromną intuicję i mam się jej trzymać, i mam jej ufać, i mam zawsze kierować się właśnie nią, bo ona jest dobra i ona mnie, ona mnie w dobrą stronę pokieruje. Jak, jak poznałam Anię, myśmy rozmawiały przez chwilę przez telefon, to pomyślałam sobie, kurczę, dobrze, dobrze, to, to, ta, ta znajomość dobrze rokuje. I, i myślę, że i dla was, i dla mnie to był najlepszy, to był najlepszy moment w życiu, bo oni pewnie też szliby sobie jakąś tam swoją ścieżką. Ja szłabym, szłabym swoją ścieżką, wściekając się i irytując w wielu, w wielu przypadkach i w wielu moment, momentach, ale, ale jak, po, jak połączyliśmy siły, to okazało się, że naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych i wszystko można zrobić. I możemy za pięć lat być jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek na świecie, nie w Polsce. My w Polsce już e, znaczymy bardzo dużo, chociaż, chociaż ciągle jesteśmy, chociaż ciągle jesteśmy takim, wiecie, malutkim Miki.
O, już nie takim malutkim.
E, a, ale, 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 ale słuchajcie, no to, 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 to jest ciągle, to jest ciągle początek drogi, to jest ciągle początek drogi. I wiem jedno, że synergia działa wtedy, kiedy się spotyka na drodze ludzi takich, którzy nas wspierają i którzy i którzy e, i którzy jak mam.
To masz zwierzątko, ja nie będę stał, będę Witam was wszystkich!
E, którzy naprawdę stawiają, że dwa plus dwa to jest pięć, a nie cztery. I, i, u nas, i u nas to zadziałało. I, i powiem wam jeszcze jedną rzecz. Zawsze powtarzałam, że jestem, ja traktuję ich jak dzieci, a że...
Dokładnie.
Ale Że to, co najbardziej mi się w życiu udało, to są moje dzieci właśnie. Michał lata tam z tą swoją kamerką i kręci, ale, ale, ale chcę wam też powiedzieć, bo to wszystko jest pierwsze. Wszystko, co tutaj, wszystko, co się wydarzyło w ciągu tego roku, wszystko to, co widzicie dzisiaj, to wszystko jest pierwsze, bo, bo to był pierwszy taki nasz koncept, pierwszy pomysł, nasze pierwsze spotkanie, pierwsze wspólne projekty. Dla Michała strona w w w kropka l g m p kropka p l to była również pierwsza strona, jaką on zrobił w, w swoim życiu.
Pierwszy konflikt.
<laughs> Tak, mieli pie-, pierwszy konflikt u nas jest jak w rodzinie, ale my naprawdę y, y, jesteśmy kochającą się rodziną. E, te, dzisiaj pierwsze włóczki. Mój syn, kiedy powiedziałam mu, że chcę stronę i żeby mi ją zrobił on, bo ja się po prostu z nikim nie dogadam, bo <laughs> rozmawiałam z kilkoma webmasterami i miałam taki moment, że myślałam sobie, jak nie zabiję, <laughs> to albo ja wyląduję w psychiatryku, albo w więzieniu, albo w ogóle nic z tego nie będzie. I, e, i powiedziałam, że jak nie zrobi mi tego Michał, to już po prostu nikt i w ogóle. I moje dziecko jedyne, jedyne wskazówki, e, jakie dostawało do tego, co ma robić, to, to była wskazówka pod tytułem nie wiem. Nie wiem. Mamo, co chcesz, żeby na tej stronie było?
Dobra, idziemy ciasto jeść.
Nie wiem. A jak chcesz, jak, jak kto zagospodarował? Nie wiem, nie wiem. I facet, który nie dzierga, no naprawdę. Nie umie tego robić. Jeszcze. Ma, jest, ja wiem, że jest wielu mężczyzn, którzy, którzy potrafią, tak, synowa się zabra-, zabrała i synowa dzierga. On nie. On po prostu stworzył stronę dla dziewiarki, dla nick designera, nie mając bladego pojęcia, z czym się to je. I to też była jego pierwsza strona i bez niego by się to nie udało. Nie udałoby się to bez was, bo na koniec chcę wam powiedzieć jedną rzecz. My byśmy, ani ja, ani Ania pewnie, ani Marcin, nie dojechali nigdzie, gdyby nie tacy ludzie jak wy. Bo wiecie, użyję teraz brzydkiego słowa, ale nie mam, ale, ale nie mam zastępstwa. Klije-, klienci, klienci, klienci sklepów internetowych, klienci sklepów z włóczkami, klienci sklepów jakichkolwiek są tacy, jacy są. Dostarczają naprawdę ludziom, sprzedawcom ogromnej ilości e, trosk i problemów. A my mamy takich klientów, że nawet jak się trafi ktoś, kto nas w jakiś sposób zdenerwuje, to, na, to, to w ciągu pięciu sekund jest piętnaście, sto pięćdziesiąt innych osób, które dodają nam tyle sił i dają nam taki power do działania, że chce nam się latać. I prawda jest taka, że to dzięki wam nam się chce latać. Naprawdę. To, co wy nam dajecie jako ludzie, ja rozmawiam z Michałem, z Martą, to są młodzi, młode wilczki pracujące w korpo, żyjące w zupełnie innej rzeczywistości. Jak opowiadam sytuację i, i, i te nasze doświadczenia z wami, to, co zrobiłyście, jak zareagowaliście na pewne sytuacje, to oni mówią, Nie wierzę. Nie, to się nie dzieje. To w ogóle to, ta, takie, takie, takie rzeczy nie zdarzają się na świecie. To dlatego ludzie piszą prace magisterskie na temat tej społeczności, która gdzieś tutaj powstała. To dlatego <laughs> ludzie chcą pisać artykuły i, i, i kręcić programy o reportaże o, o, o was. Bo gdyby nie wy, to naprawdę nie udałoby nam się zrobić nic. I ja wam dzisiaj chciałam bardzo, ale to bardzo podziękować za, każdo, za każdą dobrą myśl, za każdą dobrą emocję, za każdy piękny dzień, który przeżyliśmy w ciągu tego roku. Dzięki wam.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję. Bardzo wam dziękuję.
Bardzo. Bardzo dziękujemy.
Bardzo wam dziękuję. Brawa dla was.
Tu mamy tą naszą bawełnę, o której Iza wczoraj mówiła, tylko w tej części jest len. Od razu mówię, że od poniedziałku przychodzą naprawdę bardzo duże dostawy. My będziemy stany wszystkie uaktualniać.
To jest pierwszy. Chodź pani
Nie, ja nie przecinam.
A ty do końca?
Tak nacięta. To co, tniemy? Tak! No nie umiem.
Zapraszamy! Zapraszam!
Powodzenia!
Ona będzie ci pasowała. Nie wiem, czy zwróciłyście uwagę, że ja często mówię wam, nie wiem, spróbuj. Wtedy nam się robi bardzo ładna taka łódka lisę i ona się jej dołem odbija, bo zastosowała za dużo oczek prawych. Chciała tutaj mieć pięć, tu trzy, tu trzy, tu trzy, tu trzy, bo pewnie i tak wyszło z, z, jakby, no, z, z tego, co nabierała. Jeżeli chcemy, żeby się ten dół był, był troszeczkę szerszy, ale miał dalej o, jakby ten wy-, wygląd oczek prawych, to pamiętajmy, żeby tutaj robić prawe, lewe, prawe, lewe, tak? Albo prawe, lewe, dopiero prawe, bo wtedy nam się ta krawędź nie będzie odbijać.